Siemaneczko, dziś w odcinku chcę wam przedstawić bardzo fajny program do C S G O. Jest to mianowicie Matchmaking Server Picker. Wybiera on serwery, na których mamy najmniejszy ping, czyli są najbliżej praktycznie, albo mamy bardzo dobre połączenie do nich. I dzięki temu nie będzie nas dobierało na serwery, gdzie mamy, nie wiem, po sto, sto sześćdziesiąt, trzysta czy jeszcze więcej pingu. A więc dobra, przejdźmy do rzeczy. Link będziecie mieli w opisie filmu. Film możecie zlajkować, rozesłać, zasubskrybować kanał, skomentować oczywiście, wiecie co z tym robić. I dobra, tutaj macie wirusy, oczywiście wirusów nie ma, tutaj macie skan wirusów, źle się wypowiedziałem. Bana za ten program nie możecie dostać, ponieważ nie ingeruje on w VAC'a ani w C S G O, jest on zupełnie bezpieczny. Sam testowałem go około, nie wiem, miesiąca, nie dostałem ani bana, ani mnie nie zhakowali, jest to totalnie bezpieczny program. Dobra, już się mi ściągło. Teraz wypakujemy sobie. Do wypakowania potrzebujecie programu typu siedem zip, WinRAR i chyba w osiem jeden jest jakiś fabryczny, ale pewności nie mam. Dobra, odpalamy program i dobra, odświeżamy. Ja tutaj już mam zablokowane, ale zrestartuję na potrzeby filmiku i widzicie tutaj. Tutaj mamy ping dwieście dwadzieścia w zaokrągleniu, sto trzydzieści, dwieście sześćdziesiąt, dwieście czterdzieści. No to to jest bardzo duży ping, nie jesteśmy w stanie grać na takim pingu. Odświeżmy sobie jeszcze raz, tutaj na E U S mam najmniejszy ping z tego co widzę, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, czyli widzicie, zaznaczamy sobie E U West. Jest już E U West i akceptujemy. I właśnie widzicie, wszystkie serwery zostały zablokowane. Od tego czasu nie będzie wam dobierało serwerów żadnych oprócz E U Westa. To znaczy E U Westa w moim wypadku. W waszym wypadku może być to E U East albo Russia, nie wątpię. Z Ruskami są złe doświadczenia. I tutaj właśnie nie będzie wam dobierało Rusków. Praktycznie nie będzie wam dobierało Rusków, nie wiem, na Ruska jest pięć procent szansy, że wam dobierze, bo Ruski będą miały u nas duży ping, to znaczy u nas na E U Westie, w sensie, że w Europie. Także koniec z Ruskami, Indianami, innymi talibami, koniec z trollami, idiotami, no przed tym się nie ustrzeżecie, ale chodzi mi tamtych narodowości. Także mam nadzieję, że poradnik się spodobał. Roześlijcie, żeby więcej ludzi o tym wiedziało, nie musiało się męczyć. Dzięki, na razie. Cześć.